Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj przepyszny placek ziemniaczany w sosie pomidorowym. Mówię placek, dlatego że przygotuję ciasto jak na placki ziemniaczane, ale usmażę jeden duży placek, coś jak pizza. Tyle, że będę oczywiście smażyć ten placek na patelni. Zaprezentowałam to danie dość szczegółowo, pokazując każdy etap po kolei i tłumacząc, co i jak należy zrobić w międzyczasie, żeby całość poszła sprawnie. I całość idzie naprawdę bardzo sprawnie, a przepis i składniki podaję jak zawsze na www.skutecznie.tv. A teraz filmik. Zapraszam. Obieram ziemniaki. 4-5 ziemniaków, mam tutaj 420 gramów ziemniaków i można je zetrzeć na tarce o drobnych bądź grubych oczkach lub skorzystać z blendera. Pokazywałam już kiedyś przepis na ciasto na placki ziemniaczane robione z pomocą blendera. To będzie właśnie ten przepis, tyle że ciasto wykorzystam nieco inaczej. Zatem ziemniaki kroję na mniejsze kawałki. Dodam tutaj też od razu jeden ząbek czosnku. Ja biorę dwa, bo mam małe i razem z ziemniakami go posiekam. No i teraz uruchamiam blender i rozdrabniam ziemniaki. Najpierw powoli, pulsacyjnie, potem szybciej. Kilka chwil i ziemniaki rozdrobnione. Przekładam je teraz na sito i zostawiam do odcieknięcia. Sito ustawiam na misce i tej wody, która będzie ściekać z ziemniaków, nie wylewam. Ona za chwilę będzie mi potrzebna, właściwie skrobia, która tam się zbierze. Ziemniaki przykrywam i odstawiam na bok na jakieś 10 minut, można na dłużej. Można też te ziemniaki z wierzchu przypruszyć mąką, żeby nie ściemniały. Przy plackach nie ma to większego znaczenia, więc ja nie przypruszam. Niech one sobie odciekają, a ja przygotuję dodatki oraz sos. Jedna średnia cebula, połowa do placków, połowa do sosu. Cebulę obieram i kroję w drobną kostkę lub drobno siekam. Posiekaną cebulę od razu dzielę na dwie kubki, żeby się nie zapomnieć. Jedna pójdzie do ciasta, druga do sosu. No i teraz szykuję sos. Dzisiaj wybrałam sos pomidorowy, zatem w garnku rozgrzewam niewielką ilość oliwy z oliwek, mniej więcej jedną łyżeczkę. I kiedy się lekko rozgrzeje, dodaję cebulę i chwilę razem podsmażam do czasu, aż cebula się zeszkli. I do zeszklonej dodaję pomidory, świeże lub z puszki. Ja dzisiaj sięgam po pomidory z puszki, można także sięgnąć po przecier pomidorowy, passatę. Ja dodaję pomidory w całości razem z sokiem, taka standardowa puszka, 400 gramów. I od razu dolewam tutaj także wodę, mniej więcej jeden kubek, 300 ml. Ja wodę odmierzę puszką po pomidorach. Zatem mniej więcej 3/4 puszki, od razu tę puszkę płuczę. I teraz zwiększam grzanie i doprowadzam zawartość garnka do zagotowania, a w międzyczasie dodaję przyprawy. U mnie będzie to sól, mniej więcej 1/4 łyżeczki, ale solimy oczywiście jak zawsze według własnego uznania i upodobań. Solidną szczyptę czarnego pieprzu, I na razie tyle wystarczy. Na koniec jeszcze dodam przyprawy, ale na razie niech to się zagotuje. Mniej więcej 10-15 minut i powinno być dobrze, a ja w tym czasie przygotuję pozostałe dodatki. Czyli boczek, 3-4 plastry. Dzisiaj sięgam poparzony, bo akurat nie mam wędzonego. To może być także dowolna wędlina typu szynka drobiowa czy inna szynka, kiełbasa. Generalnie coś, co smakuje nam w połączeniu z ziemniakami i ja wybieram ten boczek. Kroję go teraz w bardzo drobne paski lub w drobną kostkę. Wspaniały zapach, naprawdę. No i teraz trzeba to podsmażyć. Rozgrzewam zatem patelnię i dodaję niewielką ilość oliwy z oliwek do smażenia bądź oleju na przykład rzepakowego. Na gorący wykładam boczek i chwilę podsmażam, aż się zrumieni. Do lekko zrumienionego dodaję cebulę, mieszam i smażę tak długo, aż cebula się zeszkli. Gdybym do placków chciała dodać świeże zioła, a świetnie pasuje tutaj na przykład świeży rozmaryn, cząber czy drobno posiekana szałwia, to teraz jest ten moment, że dodaję zioła i podsmażam je razem z cebulą. Kiedy się zeszkli i zacznie przyjemnie pachnieć, wyłączam grzanie i zostawiam do lekkiego przestygnięcia. Można przełożyć na przykład na zimny talerz, wówczas przestygnie to szybciej. No i praktycznie wszystkie składniki mam już gotowe. Zaglądam do sosu. Pomidory ładnie się rozgotowały i zmiękły. Dodaję teraz czosnek. Jeden dość duży ząbek, drobno posiekany lub przeciśnięty przez praskę. I gotuję jeszcze chwilę razem. Za chwilę będę to miksować. Teraz gotuję już bez przykrycia, żeby sos nieco odparował. A sama szykuję ciasto. Zaglądam do ziemniaków, ładnie odciekły. Ten sok nie będzie mi już potrzebny, ale na dole zebrała się naturalna skrobia ziemniaczana, mączka ziemniaczana i ta będzie mi już potrzebna. Zatem zlewam wodę, ostrożnie, żeby nie ruszyć tej skrobi. Zobaczcie, trochę tej skrobi się zebrało i teraz dorzucam do tego odsączone ziemniaki. Wbijam dwa całe jajka i mieszam, łącząc ziemniaki z jajkiem, po to, żeby zobaczyć, jaką ciasto będzie miało konsystencję i będę wiedziała, ile dodać mąki. Bardzo przyjemny, ziemniaczany, lekko czosnkowy zapach. No i tak to wygląda. Im mniej mąki dodam, tym lepiej. 2-3 łyżki myślę, że powinno być dobrze. I ja dodam mąkę ziemniaczaną. Gdybyście uznali, że konsystencja ciasta jest zbyt luźna, to trzeba dosypać tutaj jeszcze trochę mąki pszennej lub ziemniaczanej. Gdyby było zbyt gęste, to można dolać trochę tego odlanego soku z ziemniaków. Teraz dodaję boczek i cebulę, ależ to pięknie pachnie. Oczywiście dokładnie mieszam i na koniec trzeba to doprawić do smaku. Ja tylko solą i czarnym pieprzem. Solidna szczypta pieprzu i sól, także solidna szczypta. Ja daję mniej więcej 1/3 łyżeczki. Mieszam. No i smażymy.
Z tego ciasta oczywiście można smażyć mniejsze placuszki, takie klasyczne, tradycyjne placki ziemniaczane. Ja dzisiaj wybieram formę dużą, czyli taką jak średnica patelni i będę je smażyć na tej samej patelni, na której podsmażałam cebulę i boczek. Rozgrzewam ją zatem, dolewam niewielką ilość oleju rzepakowego, można także sięgnąć po smalec i na mocno rozgrzany wykładam taką porcję ciasta, żeby uformować na dnie patelni cienki placek. Ja wykładam połowę z przygotowanego ciasta, będę miała dwa placki. Rozsmarowuję równo i na nie za dużym ogniu, pod przykryciem lub bez przykrycia, smażę tak długo, aż od spodu się ładnie zrumieni i zetnie, a z wierzchu zacznie tracić surowość. Wtedy będzie moment, żeby go przewrócić. Widać, że przy brzegach zaczyna się już ścinać. Widzę także, że jest zezłocony od spodu, bo prześwituje to przezłocenie przy brzegach. I teraz ostrożnie z pomocą długiej łopatki lub talerza zsuwam placek na talerz i przewracam na drugą stronę. Przewracam go na drugą stronę i dosmażam z drugiej. Przepiękny, prawda? A jak pachnie? No i w czasie, kiedy placek dosmaża się z drugiej strony, zaglądam do sosu. Z całą pewnością jest już dobry. Czas go teraz przetrzeć przez sito lub zmiksować, na przykład z pomocą blendera. Dodam teraz jeszcze tylko kilka listków bazylii. Same listki bez gałązki. I całość dokładnie blenduję. Ponownie włączam grzanie i niech sos się gotuje na małym ogniu, odparowując, zredukuje się nieco i będzie gęściejszy. Można tutaj także dodać śmietanę kremówkę, a w śmietanie można na przykład rozprowadzić niewielką ilość mąki ziemniaczanej bądź mąki pszennej, żeby ten sos nieco zagęścić. Ja chcę taki, jak tutaj widać, bez żadnego zagęszczania, więc po prostu go trochę podgotuję, żeby nieco odparował. A sama szybko zaglądam do placka, bo na pewno jest już dobry. Słychać, że usmażony ładnie przesuwa się po dnie. Przekładam go teraz na talerz bądź na metalową kratkę ruszt, raszkę, żeby stygnąc nie zaparował od spodu, a na patelnię wykładam drugi placek. Na koniec zaglądam do sosu, trzeba go oczywiście doprawić solą, pieprzem, może odrobinką cukru, szczyptą cynamonu, tak jak lubicie, tak żeby smak Wam odpowiadał. Baza tego sosu jest bardzo solidna i teraz trzeba ją tylko podkręcić przyprawami. U mnie to będzie sól, pieprz, cynamon i szczypta cukru. W moim wariancie brązowego. Sprawdzam smak. Doskonale o to chodziło i sos gotowy. Wyłączam grzanie i czekam, aż ostatni placek się dosmaży. Tego sosu przygotowałam trochę więcej, w całości go oczywiście nie zużyję do placków. Wykorzystam go później do makaronu bądź do ryżu czy do jakiegoś dania, które będę zapiekać. Sos pomidorowy jest bardzo uniwersalny, można go przechowywać w lodówce i z całą pewnością znajdzie niejedno kuchenne zastosowanie. Podaję w zależności od okazji i oczekiwań gości. Można podać na desce i kroić przy gościach, polewać sosem, kwaśną śmietaną, posypywać serem, bądź poporcjować i podawać już poporcjowane. Ja moje porcjuję jak pizzę w trójkąty. Pachnie przepięknie, placek jest przyjemnie chrupiący, to naprawdę będzie uczta.
I gotowe. Złociste, gorące, chrupiące, z gorącym, lekko pikantnym sosem pomidorowym. Jak sami widzieliście, także bardzo proste do przygotowania. Jeśli pominiecie boczek, to może to być szybkie danie na piątek. Zamiast boczku można też dodać także inne bezmięsne dodatki, na przykład podsmażone warzywa, trochę więcej cebuli, szczypiorek, zioła. To wszystko, co nam pasuje do ziemniaków, świetnie się tutaj odnajdzie. Pyszny obiad, pyszna kolacja. Gorąco zachęcam. I na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.